Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na następny odcinek z otwieraniem całego kalendarza adwentowego. Naprawdę bardzo ładnie wygląda, no ale wiadomo, nie tylko wygląd się liczy, więc zapraszam Was do oglądania, żebyście dowiedzieli się, co jest w środku, ale dodałam dzisiaj o 8 odcinek z kalendarzem adwentowym upolowanym na mega promocji. Zapłaciłam za niego 4 dychy, 320 normalnie kosztuje. Wartość produktów w środku to 620, więc sprawdźcie sobie ten odcinek z kalendarzem adwentowym z wyprzedaży, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Witam z bliska. Tak wygląda ten kalendarz adwentowy. Tutaj była dołączona karteczka. Generalnie kupiłam go w Niemczech. W przeliczeniu na złotówki zapłaciłam za niego 235 zł, a wartość kosmetyków w środku ma być około 680. Bardzo ciężki. Tutaj jest marka Asam Beauty. Oni mają swoje jakieś uhuhu, Flora Market, jakieś tam inne. Zaczynamy od jedynki. To ma być najbardziej różnorodny kalendarz adwentowy, ponieważ mają być kosmetyki do twarzy, ciała, włosów, chyba też kolorówka, krem pod oczy. No i ten kalendarz adwentowy kupiłam w drogerii Müller w Niemczech. To jest moja ulubiona drogeria. Chyba jest fajniejsza od DM-u. Znacie w ogóle te marki Asam? Jeżeli tak, to piszcie, czy fajne. Właściwie nie jest to krem pod oczy, a serum, więc fajnie, bo rzadko trafiają się sera pod oczy i uważam, że właśnie raczej ciężko dostać tego typu produkty. 7 ml. Dwójka. Ja najbardziej chyba się tutaj cieszę na kosmetyki do włosów, no bo nie było w tym roku takiego kalendarza adwentowego dedykowanego właśnie włosom. Zobaczcie, jaki duży słoiczek. Tutaj mamy krem do twarzy Aqua Intense, to jest krem nawilżający z kwasem hialuronowym, czyli wiecie, taki składnik bez szału, ale jednak dobrze nawilża, 20 ml, więc sporo, sporo jak na próbkę. Fajnie. Ale to jest kolejna rzecz do twarzy, zobaczymy, co będzie dalej. Numer 3. I ogólnie pisałyście mi, że właśnie w drogerii Müller bardzo często wszystko przeceniają jeszcze przed grudniem i faktycznie widziałam, że na stronie internetowej ten kalendarz adwentowy jest przeceniony, ale zobaczcie, u nas nie widziałam przecen na kalendarze adwentowe, ale jest to fajna praktyka. Zanim powiem Wam, co to za produkt, sprawdzę, słuchajcie, czy jest data ważności i nie widzę tutaj na opakowaniu. To, co tutaj mamy, to nie jest data ważności. I słuchajcie, dlaczego to sprawdzam? Bo ostatnio miałam w kalendarzu przeterminowane kosmetyki i mówiliście mi o tym słoiczku. Ja bardzo dobrze wiem, że 12 miesięcy to jest data, w jakiej musimy zużyć produkt, w jakiej on jest ważny po otwarciu. Ale słuchajcie, ja nie lubię tych kosmetyków, gdy nie jest podana data ważności. Skąd ja mam wiedzieć, czy to nie stoi 5, 6, 7, 8 lat? Więc taki stary kosmetyk, nawet jak będzie te kilka miesięcy po otwarciu, ja nie wiem, jak on będzie się zachowywał. Natomiast tutaj można wywnioskować, że jest data produkcji w 2018 roku. Może tak być. A kosmetyk z tego kalendarza to jest Vino Gold krem, ujędrniający krem do ciała. 100 ml, dużo. Ja chcę go otworzyć, bo właśnie mamy tutaj winogrona narysowane i jeśli on byłby o zapachu winogronowym, byłabym wtedy naprawdę zachwycona. Albo ja jestem jakaś świrnięta, albo nie wiem, on mi się tak kojarzy z zapachem mojej ulubionej ostatnio świecy. On pachnie dla mnie herbatką z cytrynką. Naprawdę z przyjemnością odpalę świecę i się wybalsamuję.
Numer 4, też tak macie, że jakieś dane zapachy z czymś Wam się kojarzą i szybko to wyłapujecie? Ja mam tak wrażliwy na to nos. Tutaj coś złotego, chyba to jakaś maseczka, zaraz się dowiemy. To jest maseczka do twarzy wygładzająca, dwie sztuki, dwie saszetki. Mamy tutaj skwalan i olej z pestek winogron. Numer 5, a wracając właśnie jeszcze do tych dat ważności, bo tam niezła aferka zrobiła się w komentarzach pod filmem. Słuchajcie, sklep ma obowiązek sprawdzać, czy nie sprzedaje przeterminowanych produktów. To jest karalne, sprzedawanie czegokolwiek po terminie, więc osoby piszące mi nie narzekaj. No sorry, nie kupiłam kalendarza adwentowego na promocji czy w przecenie, kupiłam w normalnej cenie, więc to jest chyba logiczne, że oczekuję kosmetyków ważnych, tym bardziej za duże kwoty, po prostu kilka stów, no nie? Mimo że ta marka Asam jest mi nieznana, bardzo ciekawe mnie te kosmetyki. Słuchajcie, to jest krem na szyję i dekolt i o tym bardzo często się zapomina przy pielęgnacji, szczerze powiem, że ja też, więc naprawdę muszę to rozpocząć. 25 ml, rewelacja. Wiadomo, można zwykły krem nakładać, ale jeżeli jest coś takiego dedykowanego na szyję i dekolt, to czemu tego nie spróbować? Siódemeczka, no gdzie te kosmetyki do włosów, ja się pytam. Co będzie tu? Jakieś opakowanie zafoliowane. Otworzyłam kartonik, ale już czuję jakiś zapach, nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Tutaj mamy produkt w kropelkach, one są opalające do twarzy, więc taki samoopalacz do twarzy w kropelkach, spoko, ale bałabym się tego używać, że wiecie, zrobię sobie jakieś plamy. O ile na ciało jest to troszeczkę inaczej, to z twarzą bym bardziej uważała. Dajcie znać, używacie właśnie samoopalaczy do twarzy. Jestem ciekawa, jak to u Was się sprawdza. 5 ml, ósemeczka, jedno z większych pudełek. No i zobaczmy, co tutaj w środku jest. A, w ogóle przypominam, że codziennie do końca listopada filmy dodaję o 8 i 15, więc dwa filmy, zapraszam Was. Tutaj opakowanie raczej by mi przypominało samoopalacz. Na początku myślałam, może to jakaś baza, a to jest Magic Finish. Wiecie, że to jest podkład w piance, bez koloru, ma się dopasować do naszej skóry. Trochę się obawiam tego. Jak szukałam informacji na temat tego produktu, to ludzie pisali, że raczej to jest krem koloryzujący, ale widzicie, kolor mega ciemny. No ja nie wiem. Mi się wydaje, że albo często trafiam na takie produkty, które mają tendencję do przyciemniania, albo po prostu ja mam taką skórę, no nie ma opcji tego nałożyć na twarz. Co to w ogóle jest? Numer 9, więc tamten produkt uważam za totalną beznadzieję. Mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej, ale generalnie jestem właśnie bardzo ciekawa, że to jakieś nowe marki, że coś tam z Niemiec, bo właśnie te produkty są w Niemczech wyprodukowane. Ciekawie. Całkiem spory produkt Flora Mar. Jest to żel oczyszczający do mycia twarzy. Właśnie pachnie tak trochę męsko, trochę morsko i nawet go nie odkręciłam i już czuję mega zapach. Ja nie jestem zwolennikiem perfumowanych żeli do mycia twarzy. Numer 10, moje ulubione żele do mycia twarzy to raczej bez zapachu, choć niektóre z zapachem mi pasują, ale wiadomo, że te bez mogą być jednak bardziej delikatne. Kolejna saszeta, tym razem złota maska z witaminą C w saszetkach, maseczka peelingująca. Nakładamy ją na 3 minuty, mamy oczywiście dwie saszetki. Ona jest z olejem jojoba, z peelingiem z pereł, więc tutaj takie OE, la la la, siabada. Ja tam wolę serum z witaminą C.
Peelingi enzymatyczne, maseczki nawilżające lub rozjaśniające, więc tutaj jakoś tak za dużo tego wszystkiego. Co ja zrobiłam? Patrzcie to. Wszystko otwieram sobie po kolei, ale ominęłam Mikołajki. No nie wytrzymam, jestem po prostu nienormalna. Jak można o Mikołajkach zapomnieć? Mam nadzieję, że się na mnie z tego powodu nie obraziliście, ale po prostu coś mnie zaślepiło, oślepiło. W każdym razie mamy tu jakiś krem raczej. Opisują ten krem jako specjalna pielęgnacja, krem na noc. No to jak specjalna, to specjalna. Coś tam piszą, żeby na czystą twarz nakładać i tak dalej. Zbyt dużo informacji, czy o jakichś składnikach, czy o czymś innym nie ma, więc to jest takie trochę, wiecie, nie teges, bo wtedy musicie się posiłkować internetem, a jednak spoko byłoby, gdyby podawali na opakowaniu chociaż jakie tu są składniki, na czym to ma polegać, wiecie, specjalna pielęgnacja raczej dużo nam nie mówi. 11. Mogę wam powiedzieć, z czego w ogóle wynikają czasem moje pomyłki, bo ja tak bezpośrednio na te pudełka nie patrzę, ja nagrywam kalendarze adwentowe patrząc w podgląd, więc łatwe to nie jest, bo wiadomo, że to jest troszkę małe. Produkt, o, szampon, ahuhu, śmieszna nazwa w ogóle, organiczne to są, słuchajcie, produkty z keratyną, świetnie, lubię produkty z keratyną i ma być on bez silikonów, całkiem spora pojemność, 75 ml. Numer 12, mój ulubiony kolor różowy. W ogóle jakie marki z Niemiec najbardziej lubicie? Jeżeli jeździcie do Niemiec albo mieszkacie w Niemczech, co najbardziej lubicie tam kupić w drogerii? O, retinol, ja! Fajnie, fajnie. I powiem wam, że od razu będę jechać ten produkt, retinol. Bardzo fajna substancja, jednak uważam, że trzeba skórę na to przygotować, bo bywa drażniąca i jeżeli nieumiejętnie stosujemy, możemy zrobić sobie szkodę. I oni tutaj piszą, żeby nakładać codziennie, 2 razy dziennie, na dzień i na noc. No nie wiem, słuchajcie, chyba że tutaj jakieś są szczątkowe ilości retinolu, po prostu jakaś masakra. Kto używa retinol, ten wie, o co chodzi, że naprawdę z tym trzeba mega uważać. Ja sobie kupiłam od Medik8 Retinal i z nim będę zaczynać, ale też staram się przygotować do tego moją skórę, więc kurczę, filtry potem trzeba stosować i tak dalej. To jest mega skomplikowane, więc taki jakiś retinol wrzucaj do kalendarza adwentowego, jak ktoś nie jest zorientowany, o co chodzi, totalna masakra. Żeby sobie ktoś krzywdy nie zrobił, chyba że po prostu ten retinol tylko widnieje w nazwie, a tutaj go nie ma. Nie wiem. 13, ale jeżeli chodzi o retinol, zarąbista rzecz, fajne działanie przeciwzmarszczkowe, też na trądzik dobrze działa, no ale tak jak mówię, trzeba być mega zorientowanym, dlatego ja czytam, edukuję się. Kupiłam jeden z lepszych produktów na start, więc zobaczymy. A tymczasem trafił mi się krem o nazwie Lepsza Skóra. Krem na dzień z SPF 15. No filtry zawsze spoko, jednak ja tam tej 50 używam, ale zawsze dobrze mieć ten filtr w kilku kosmetykach, więc jak najbardziej z chęcią wypróbuję. Numer 14, bardzo lekkie, naprawdę czuję, jakby tu nic nie było, więc może kolejna maseczka, kto wie. Kurczę, na początku myślałam, że to baton, tak wyglądało to. O, i tutaj bardzo się cieszę. Krem pod oczy z witaminą C, rozjaśniający, bardzo, bardzo fajnie. Numer 15, ja nie wiem, ja mam po prostu takie cienie pod oczami, ale ja mam to od urodzenia. Korzystałyście z jakichś zabiegów w ogóle na ten problem? Myślę sobie, czy by czegoś nie spróbować. Może się orientujecie w temacie i dacie mi znać. A tutaj kolejny krem. Duże opakowanie, 20 ml, a sam Lift, krem 24 godziny, krem na noc z kolagenem. No w sumie są różne opinie, jeżeli chodzi o kremy z kolagenem, więc to już wybór należy do Was, czy wierzycie to, czy nie. 16. No i gdzie są te produkty do włosów? Tylko mieliśmy jeden szampon. Czekam na to. No tutaj się raczej nie zapowiada. Maseczka. I kolejna maska w saszetce. Dosyć dużo ich tutaj jest. Myślę, że to są chyba ich takie najtańsze produkty. Ona jest oczywiście w dwóch sztukach i to jest z kwasem hialuronowym, nawilżająca. 17, jedziemy dalej. Póki co powiem Wam, że mam takie średnie odczucia odnośnie tego kalendarza adwentowego. Tutaj widzę czarny produkt, więc możliwe, że to będzie odżywka do kompletu. Uhuhu. Jednak jest to kolejny szampon z kofeiną. Używaliście kiedyś z kofeiną szamponów? Dziwne, dziwne, nie używałam. Oczywiście, tak jak wcześniej, też jest to organiczna seria bez silikonów. Myślicie, że ten numer tutaj wybity oznacza datę produkcji, czyli 2017 rok? Jak tak, byłoby to dziwne. Numer 18. Często mówicie, że te kalendarze adwentowe wyglądają, jakby wrzucali produkty do nich do środka, które im się nie sprzedają. Faktycznie też czasami mam takie zdanie, bo jak wrzucają takie duperele, to po prostu szkoda gadać. To jest jednak dla mnie zastanawiający temat, bo nie wiadomo, ile te produkty leżały. I wiecie, fajnie byłoby jednak mieć świeży kosmetyk, no nie? Tutaj mamy krem do rąk z tej samej serii, z której mieliśmy żel do mycia twarzy, więc krem do rąk, koncentrat młodości, jak najbardziej z chęcią sobie moje dłonie odmłodzę, więc będę używać 50 ml, duże opakowanie. Numer 19, ciężkie opakowanie, czyżby jakiś płyn w środku? O, widzę tutaj do kompletu żel do mycia pod prysznic, więc jestem mega zadowolona, bo on jest o zapachu mojej kochanej świeczki. No rewelka, rewelka. 20. W sumie rzadko kiedy mam tak, żeby mi się mega, mega jakiś zapach kosmetyków spodobał, więc tam naprawdę jestem zachwycona. Tutaj trochę nudno, zamulaście, bo kolejna ta maska. No ileż można, no nie? Maska do twarzy, tym razem z maczą. Czy pijecie maczę? Ja właśnie nie, ale taką mam chęć właśnie sobie ją wypróbować, przetestować. Jeśli tak, możecie mi napisać, którą warto kupić. 21. W sumie dosyć sporo zapłaciłam za ten kalendarz adwentowy, ale jakoś, że tak powiem, szału nie ma. Szczotka do włosów, taka maleńka. I uwaga, moja ulubiona firma, w sensie, no śmieszna nazwa, jak dla mnie. Ahuhu, ale taka mała ta szczotka, że nie wiem, <laughs> raczej dla mojego psa względem wielkości by się nadała. Jakieś takie mam mieszane odczucia, bo mam długie te włosy i tak dalej, więc ruski rok by mi się zszedł, żeby to rozczesać. Trzy ostatnie pudełeczka. Zaczynamy od złotego numer 22. W środku coś ciężkiego. Kolejny krem. Fajnie. 20 ml kremu All in One Solution Cream. Nie wiem czemu, ale bardzo często w kosmetykach te linie liftingujące są w kolorze czerwonym bądź fioletowym. No właśnie tutaj mamy krem przeciwstarzeniowy, liftingujący, więc zupełnie coś innego niż wcześniej. To jakie lekkie, jakby nic tu nie było, ale coś stuka. Jestem bardzo ciekawa, Ostatniego pudełeczka, jak w sumie zawsze, bo powinni wrzucić coś fajnego, no nie? Nie mówcie, że kolejny kosmetyk do makijażu, bo się wkurzę. Po prostu tamten kolor był straszny. To jest serum do twarzy, na całe szczęście, z resweratrolem. Wiecie, co to jest? W ogóle pierwsza słyszę o takim składniku kosmetycznym. I z hialuronem, czyli będzie też nawilżać. Esencja młodości. Piszą, że po 3 tygodniach 65% zmarszczek zmniejszy swoją widoczność. No, ciekawe obietnice, jednak dosyć ryzykowne pisać takie rzeczy. Jakaś nowa opatentowana technologia N50, więc tutaj OM siabadał. Numer 24. Nie wiem jak was, ale trochę mnie wkurza, jak na kremach jest napisane, że tu ci usunie zmarszczki, tu tego, tu tamtego. Nie do końca jestem w stanie to uwierzyć, o ile jakieś takie drobniejsze zmarszczki, tak, ale jeżeli ktoś ma skórę po prostu już starszą, że tak powiem, no to czarno to widzę. Czyżby to szminka? Odcień to Ruby Red. Ładne opakowanie, takie ekskluzyw złote. No, ładny kolorek. Ona tak pachnie waniliowo, pięknie, oj, oj, oj. Aż mam ochotę jakieś ciasto zjeść, ale nie mam żadnego w domu niestety. Zamykana na magnes. Magic Finish Satin Lipstick. Tadam! Oto kosmetyki wszystkie z tego kalendarza adwentowego. No tak z daleka. Wygląda to całkiem fajnie, kolorowo, ale czy mnie to powaliło? Zdecydowanie nie. Wiecie co, ja mam chęć tylko używać? To piękne zapachy. Reszta takie, no średnio. No może ten kremik z witaminką C. Serum pod oczy, to tak, ale reszta jakoś tak bez szału. Co myślicie o tym kalendarzu adwentowym? Też was tak jakoś nie zachwycił? Czepiać się tutaj tego kalendarza adwentowego nie będę, zdecydowanie nie, bo nie mieliśmy, wiecie, jakichś takich zapychaczy typu pielniczki, jakieś tam spineczki, gumeczki i tak dalej. Jednakże jakoś tak nie powalił mnie po prostu. Za 235 zł myślę, że są ciekawsze kalendarze adwentowe, a tutaj powstała nam taka fajna półeczka. Zobaczcie, jakby ładnie można było sobie to wszystko tutaj poustawiać, gdyby to się jeszcze trzymało, nie latało. Co myślicie o tym kalendarzu adwentowym? Piszcie, zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten odcinek Wam się podobał i kto dotrwał do samiutkiego końca, bo dosłownie w ostatnich sekundach to mówię, niech napisze czerwony w komentarzu. Zobaczymy, kto uważnie ogląda. Buziaki i do zobaczenia.